Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale myPolitics. Ja nazywam się Jan Romanowski, kłaniam się nisko, a to jest środowy WywiadDnia, w którym mam przyjemność dzisiaj gościć byłego oficera Agencji Wywiadów, pana podpułkownika Marcina Falińskiego oraz członka Instytutu Progresywnego Społeczeństwa. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry.
Panie pułkowniku, zaczniemy od takiego pytania. Wczoraj wieczorem na mediach społecznościowych, zarówno polskich, jak i wielu zachodnich, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy Wielkiej Brytanii, ludzie się tutaj przerzucali myślami o tym, czy wybuchnie z wtorku na środę, wczoraj w nocy, czy wybuchnie wojna na Ukrainie. Nie wybuchła, no ale czy pana zdaniem jeszcze mamy się czego bać i może czy w takim razie wybuchnie dzisiaj i desant się pomylił tylko jeden dzień?
No zawsze trzeba brać pod uwagę ten czynnik nieracjonalny, czyli czynnik, który się nazywa Władimir Władimirowicz Putin. Tu zawsze może być jakaś decyzja zupełnie nieracjonalna, ponieważ decyzja o ewentualnej wojnie, czy to w małej skali, czy w większej skali, to nie ma znaczenia, bo Stany Zjednoczone, NATO bardzo solidarnie, Unia również, wszystkie kraje bardzo solidarnie wypowiedziały się, że to już nie chodzi o otwarty konflikt, mniej otwarty, półotwarty, tylko jakikolwiek, nawet wejście do kontrolowanych przez Rosjan republik w Donbasie. W związku z tym tu zupełnie nie ma żadnej racjonalnego uzasadnienia ewentualnej wojny, ponieważ jakiejkolwiek, ponieważ no, kroki by były takie same, takie retorsje by były takie same jak przy wielkoskalowej czy mniejszoskalowej wojnie. Aczkolwiek, tak jak powtórzę, czynnik nieracjonalny, który siedzi w głowie prezydenta Rosji, no zawsze trzeba brać pod uwagę. Od początku, jak tu rozmawialiśmy i wypowiadałem się, no ja nie widziałem możliwości, żeby ta wojna wybuchła. To samo mówią moi znajomi na Ukrainie, którzy no blisko są tych tematów. I to by się potwierdzało. Wszyscy, którzy jadą na Ukrainie do Kijowa, widzą, nawet do Charkowa, widzą wyjątkowy spokój Ukraińców i to by potwierdzało. Aczkolwiek no zawsze coś się może zdarzyć, co będzie zupełnie nieracjonalne.
No właśnie, panie pułkowniku, no to skąd się bierze u nas ten nieracjonalny strach przed wojną? Czy Czy w Polsce, czy w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, ogólnie w Europie, dlaczego słyszymy non-stop o tym, że zaraz wybuchnie wojna, a tej wojny nie ma, no tak jak słyszymy, pan też mówi i też coraz więcej widać jakichś nagrań, rozmów z Ukraińcami, którzy mówią, że oni tej wojny się wcale nie boją, nie widzą żadnego ryzyka.
No, Rosjanie prowadzą wojnę informacyjną. To samo było przy kryzysie na granicy naszej z Białorusią. Przede wszystkim są realizowane pewne cele, pewne narzędzia się używa. Tam byli uchodźcy ściągani z Bliskiego Wschodu, głównie. Tutaj są przemieszczane duże partie sprzętu wojskowego, a do tego dochodzi narracja w sferze mediów społecznościowych, komunikatów, oświadczeń. I to jest wojna informacyjna, która ma za zadanie uzyskać pewne korzyści polityczne czy gospodarcze, o których dokładnie wszyscy wiemy. W sumie bezkrwawo, ale skutecznie.
Panie pułkowniku, w dniu wczorajszym Duma, czyli rosyjski parlament, zaleciło, by Władimir Putin uznał dwie samozwańcze republiki separatystyczne w obwodzie donieckim oraz ługańskim. To skrytykował sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Antony Blinken. No i właśnie, czy to mimo wszystko jednak nie jest jakiś dowód na to, że Rosja coś knuje, że może będziemy mieli powtórkę z roku 2015 w jakiejś innej mierze, nie jako takiej otwartej wojny, jaką mieliśmy zapowiadaną przez ostatnie kilka tygodni, ostatnie kilka miesięcy, ale również w jakiejś takiej sferze już faktycznie zbrojnej.
No ale tak jak powiedziałem, tak zwany Zachód nie uznaje jakiegokolwiek odstępstwa. Czy to będzie parcie na Charków, na Kijów, czy desant na wybrzeżu Morza Azowskiego, czy Morza Czarnego, czy wejście wojska oficjalnie do obu republik, nie ma znaczenia. Właściwie Rosja i tak kontroluje sytuację w Donbasie, w związku z tym to nic nie zmieni, a spowoduje, że stanie się agresorem i przy tej narracji Zachodu nie będzie miało zupełnie znaczenia, czy to jest Donieck, czy cokolwiek, czy jakikolwiek inny kierunek. Jeszcze przypomnę, że te pomachiwanie szabelką z terenu Białorusi spowodować może, czy już spowodowało poważne ograniczenia w handlu Ukrainy-Białorusi. No to dla Białorusi Ukraina to jest, czy był poważny partner handlowy. Ustawienie się w roli agresora de facto, no to zupełnie już przekreśli wszelkie możliwości samodzielnego istnienia tego kraju i chyba największą korzyścią w tej tak zwanej wojnie, której nie ma, no to jest Białoruś, która w tej chwili widać jest uzależniona od Rosji Zupełnie. To już nie tylko gospodarczo, to już jest militarnie i myślę, że to jest na razie wydaje się największą korzyść, którą Putin odniósł.
No właśnie, też chciałbym poprosić o pana komentarz. Tutaj rosyjski resort obrony zapowiedział wycofanie wojsk z obwodu, przepraszam, wycofanie wojsk, deeskalację faktycznie, znaczy nie deeskalację, tylko wycofanie części wojsk z granicy ukraińskiej. NATO informuje, że faktycznie do tej sytuacji po dzień dzisiejszy jeszcze nie doszło. Czy pana zdaniem to może być faktycznie część mimo wszystko jakiejś zapowiedzi jednak konfliktu, czy to jest dalej część po prostu wymagania jakiegoś wymuszania jakiejś koncesji ze strony Władimira Putina na Zachodzie?
No, dalej jest to gra. Oczywiście teraz Zachód, teraz Rosjanie wiedzą, że powiedzieli, że wycofują, ale dokładnie wiedzą, że Zachód wie, że nie wycofują i to jest kolejna taka zagrywka, ale nie podniecałbym specjalnie się tymi 120 tysiącami żołnierzy na granicy. Tak jak mówili wielokrotnie przez ostatnie kilka tygodni nasi byli generałowie, do przełamania, pełnoskalowego przełamania ukraińskiej obrony, no, potrzeba 400, może do 600 tysięcy siły żywej, żołnierzy. W związku z tym to dalej nie pokazuje, że Rosjanie są aż tak przygotowani. Poza tym koncentracja ich środków jest od 40, 50 do 100 kilometrów od granicy. W związku z tym to też nie pójdzie tak szybko, jakby sobie wyobrażali wszyscy. Oczywiście przy uderzeniu powietrznym czy rakietowym Rosjan mogłoby to być realizowane po tym czasie, ale ja nie widzę na razie możliwości jakiegoś takiego ataku.
Panie pułkowniku, jak był pan u nas na wywiadzie mniej więcej miesiąc temu, mówił pan, że tak naprawdę, że możemy się spodziewać tego, co mamy teraz. I czy jako, że pan przewidział już przyszłość, że tak powiem, miesiąc temu, jaką przyszłość przepowiada pan nam na kolejny miesiąc, jeżeli chodzi o kwestię spięć na wschodzie?
Oczywiście to tak przepowiadałem, to ci, co mają pojęcie o tym, też tak mówili. Oczywiście w takich sytuacjach, jak wiemy, w Polsce wysypują się masę, dziesiątki ekspertów. Niestety dziennikarze podchwytują tak zwanych pseudoekspertów. Niektórzy zniknęli już, niektórzy pojawiają się znowu zawsze za każdym razem przy jakiejś sytuacji kryzysowej, czy to jest wojna w Iraku, czy to zamach na na kogokolwiek na Bliskim Wschodzie, czy to jest zmiana władzy, czy to jest Kazachstan, Ukraina, Białoruś, kryzys migracyjny, zawsze podobni eksperci występują. Nie wiem dlaczego, skąd się bierze pęd dziennikarzy do tych pseudoekspertów. A ja mówiłem, kierując się logicznym myśleniem, trochę rozeznaniem w sytuacji, jak i rozmowami moimi i z Ukraińcami, i ze znajomymi, z kolegami, którzy naprawdę na tym się znają. W związku z tym to stąd się bierze, a jaka będzie sytuacja za chwilę, trudno powiedzieć. Według mnie Rosjanie będą podtrzymywać taką niepewność. Oczywiście to jest bardzo kosztowne w kontekście utrzymywania dużych sił. Będą rozwijane wszelkie ataki w cyberprzestrzeni, przy czym no, tu bym uważał, ponieważ Ukraińcy mogą jednak przyblokować dostawy wody i energii na Krym, który i tak jest w sytuacji kryzysowej, bardzo dużej. Z tego co słyszę, ten cały region kiedyś turystyczny w tej chwili pada gospodarczo. Więc myślę, że Rosjanie tutaj przekombinowali, przelicytowali i teraz będzie trudno. To, co kiedyś miesiąc, 2 miesiące temu wydawało się niemożliwe, że Amerykanie wylądują w takiej sile jak teraz w Polsce, że Rosjanie do tego nie dopuszczą, będą protestować, no teraz to się za pstryknięciem ręki stało. Więc w tej chwili Rosjanie według mnie są trochę z przysłowiową ręką w nocniku się znaleźli. Będą chcieli podtrzymywać ten stan niepewności, będą próbować różnych sztuczek, może z Łukaszenką i z granicą, może właśnie w atakach na terenie Donbasu, jakichś deklaracjach niepodległościowych, samodzielności tych obu tworów. Na pewno w cyberprzestrzeni, tak jak już widzieliśmy, to będzie się odbywać, ale pamiętajmy, że Ukraińcy są już mocniejsi niż kilka lat temu i mogą się też skutecznie odgryzać, więc na razie zostanie taki status quo, ale taki podtrzymywany według mnie umiejętnie przez Rosjan, żeby korzystać przede wszystkim z możliwości sprzedaży gazu w Europie, żeby Rosja była traktowana <clears throat> międzynarodowo jako partner, a nie jako zwykły agresor.
Panie pułkowniku, tu chciałbym nawiązać, bo już kilka razy w pana wypowiedziach pojawił się wątek Białorusi, a przynajmniej ja mam takie wrażenie, że Białoruś, reżim Aleksandra Łukaszenki jest wielkim nieobecnym tego konfliktu. Nie słyszymy w tej chwili dużo o Białorusi, o ich zaangażowaniu. Co najwyżej słyszymy o tym, że Łukaszenka już nie jest w łaskach Putina i Putin raczej się rozgląda za podmianką lidera na Białorusi, prezydenta Białorusi. Więc pytanie jest takie, jak właśnie w tym wszystkim, jaką rolę pana zdaniem gra Białoruś, jeżeli jakąkolwiek, i dlaczego oni są faktycznie nieobecni w tej sferze, przynajmniej nazwijmy ją medialną?
Jeśli chodzi o podmianki, to na miejscu Putina też bym myślał o podmiance, że na jego miejsce otoczenie, zwłaszcza oligarchiczne w Rosji może już kogoś szykować, to jeśli chodzi o te podmianki. A Łukaszenko no po prostu zniknął. Białoruś miała bardzo dobre relacje gospodarcze z Ukrainą, bardzo rozwinięte, również z krajami nadbałtyckimi. Szedł tranzyt z Litwy wstrzymany, również z Polską. W tej chwili poza wewnętrznymi problemami, które ma Białoruś, no Łukaszenka nie istnieje, już bardzo go, już go nie słyszymy, on tylko jest w tej chwili tubą, już taką wprost, tubą propagandową Kremla. Rosjanie się nie sądzę, żeby się wycofali zbrojnie z Białorusi. Oni tam tym krokiem jakby weszli na Białoruś. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby sytuacja się zmieniła. Być może, znaczy to na pewno, to jedynie tylko zmiany w Rosji mogą spowodować, że Białoruś będzie znowu niepodległym krajem. W tej chwili Łukaszenki nie ma, niepodległości Białorusi jest coraz mniej, jeżeli w ogóle jeszcze jest.
Panie pułkowniku, tu jeszcze na chwilę chciałbym wrócić trochę w taki sposób, powiedzmy, do samego początku, czyli do tych Stanów Zjednoczonych. Faktycznie, jeżeli chodzi o wszystkie kwestie związane z bezpieczeństwem, z tą potencjalną wojną na Ukrainie, non-stop słyszymy coś, że Stany Zjednoczone. W listopadzie, na przełomie października i listopada, jeżeli się nie mylę, jak pierwszy raz do mediów dostały się doniesienia o tym, że może wybuchnąć wojna, były to podobno doniesienia od jakiegoś oficera, który dostał, niemieckiego oficera, który dostał informację z Pentagonu, który zdobył takie informacje, jakoby Rosja się szykowała na tą wojnę. W tej chwili dwoma osobami, które najczęściej się wypowiadają dla mediów w sprawie tej wojny, jest Joe Biden, prezydent Stanów Zjednoczonych, i Antony Blinken, sekretarz stanu, no, czyli odpowiednik naszego ministra spraw zagranicznych, tu przypominam, jeżeli nie wiedzą, oraz doradca do spraw bezpieczeństwa prezydenta Stanów Zjednoczonych. No i właśnie pytanie, jaki cel mają Stany Zjednoczone, non-stop o tym mówiąc, no tu się właśnie aż w głowie nie da pomieścić dla mnie, powiedzmy dla zwykłego przeciętnego zjadacza chleba, po co Amerykanie, próbując deeskalować, najprawdopodobniej negocjować w jakiś sposób z Putinem, nagłaśniają tą sytuację, tak naprawdę w jakiejś mierze nadając paliwa i tej paniki, którą mamy obecnie w społeczeństwie.
No to jest ta panika, to masz też jakby drugi koniec w kiju jest taki, że ta retoryka wojenna powoduje, że jednak doprowadziła do wielkiej solidarności Zachodu. Wydawałoby się, że Niemcy, Francja, no niemożliwe połączyć, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Kanada, wszyscy się zjednoczyli, tutaj nie ma odstępstw. No może małe odstępstwo jest przy, czasami się tam jakiś taki pisk Orbana w Budapeszcie pojawia i możemy to obserwować, ale generalnie doprowadziło ta narracja amerykańska, że jeżeli wojna, no to nazywajmy to po imieniu, że wojna. W związku z tym wszyscy się przestraszyli, doprowadzono do dużej solidarności na Zachodzie, czego Putin nie chciał. I to jest wygrana Zachodu, wygrana Amerykanów. Putin zawsze dąży do bilateralnych rozmów, do bilateralnego traktowania stosunków międzynarodowych, a tutaj Amerykanie postawili się ostro, doprowadzili do naprawdę zjednoczenia wszystkich i teraz Amerykanie jakby narzucają tą narrację, ale to, co oni informowali, to, co oni publikowali, no to było też rodzaj wojny informacyjnej, no, pod niego. No skoro Rosjanie pokazują, jak to świetnie zbliżają się, jak to pociągi jadą z żołnierzami, sprzętem czystym, równym, poukładanym na granicę, to Amerykanie wyprzedzająco informowali to są te daty nieszczęsne, które mówią, że to będzie dzisiaj, że to było wczoraj, że to będzie to, wyprzedzająco. W związku z tym mówią, no my wiemy, halo, a jeżeli chcecie wojny, no to mówmy głośno o wojnie, a nie o takim pobrzękiwaniu szabelki w mediach społecznościowych czy w różnych publikacjach. No, minister Ławrow już mówi, że to była narracja panika Zachodu, że żadnej wojny miało nie być, że to był terroryzm informacyjny. No, jak gdyby wpadli we własną pułapkę według mnie, jeśli chodzi o tą wojnę informacyjną. Amerykanie świetnie, świetnie to zagrali.
Właśnie mówiąc, już mówiliśmy o tym konflikcie zbrojnym, o wojnie informacyjnej, no to została nam ostatnia rzecz, czyli kwestia wojny w cyberprzestrzeni. W ostatnich dniach ukraińskie media podawały o tym, że odbywają się ataki hakerskie między innymi na niektóre banki ukraińskie, w tym dwa największe. No i teraz pytanie, czy Pana zdaniem właśnie jako byłego oficera służb, czy jest to faktycznie tendencją obecnie, żeby rosyjskie służby w takich sytuacjach atakowały na przykład banki bezpośrednio, instytucje związane z obywatelami, z przepływem finansowym w państwach?
No Rosjanie muszą to robić bardzo ostrożnie i mogą się tylko ograniczyć do banków, powiedzmy, ukraińskich, ponieważ już pokazał, no trudno powiedzieć kto, powiedzmy, mówmy, służby zachodnie czy amerykańskie, jeśli chodzi o atak hakerski na koleje białoruskie. W związku z tym tu muszą ostrożnie stąpać, bo jeżeli uderzą w jakikolwiek zachodnią instytucję, zachodni bank, no to może być pewnego dnia, że rano pójdą na zakupy Rosjanie ze swoimi kartami kredytowymi czy płatniczymi i nic nie kupią. W związku z tym wszelkie takie zabawy Rosjan muszą być bardzo ostrożne i będą ostrożne, chirurgiczne. To będzie dotyczyć właśnie li tylko podmiotów w tym wypadku ukraińskich, bo nie umiem sobie wyobrazić, że hiszpańskie, czy francuskie, czy niemieckie, czy włoskie, czy brytyjskie, a my nie mówimy o amerykańskich bankach, będą podlegały takim próbom, bo to może się skończyć niedobrze, a sami Rosjanie mogą się, tak powiem kolokwialnie, zdenerwować. I nie mówię tylko o tych oligarchach z otoczenia Władimira Putina, ale i przeciętni ludzie. W związku z tym te stąpanie Rosjan w cyberprzestrzeni musi być bardzo ostrożne i jeżeli to tylko chirurgiczne, ale myślę, że Ukraińcy są już na to przygotowani, wiedzą i tu będzie coraz trudniej zaskoczyć ich. Za to, tak jak mówię, no, bardzo łatwo jest odciąć prąd i wodę na Krym.
Panie pułkowniku, ostatnie pytanie w tym segmencie, bo jeszcze będę miał dwa pytania niezwiązane stricte z tą sytuacją na Ukrainie, żeby trochę rozluźnić, że tak powiem, atmosferę tutaj. Natomiast chciałbym się spytać, jeżeli pan miałby w tej chwili zaapelować coś do polskich służb, do polskich władz, no to co by pan im w tej chwili powiedział, co powinna Polska, jak powinna Polska postępować?
No tutaj tu jest stajnia Augiasza. Przede wszystkim my nie mamy dyplomacji na wschodzie. Myśmy zupełnie wycofali się. My nie mamy mocnej pozycji w Unii Europejskiej. Trochę ostatnio pozycja nasza rośnie, ponieważ prezydent Andrzej Duda no, jest zapraszany, jest uwzględniany przy tych naradach. Oczywiście to wszyscy podejrzewają, jaki to jest efekt, efekt jakich działań jego i decyzji, ale myślę, że żeby jakiekolwiek działania takie poważne prowadzić, na wschodzie zwłaszcza, jest potrzebna wyjątkowo dobra, wyjątkowo doświadczona kadra dyplomatyczna. Ja teraz ja nie widzę w tej chwili takich możliwości. Również w Unii jesteśmy marginalizowani w tym zakresie. W związku z tym, no mówię, Stany Zjednoczone przyszły z pomocą, zwłaszcza w kontekście prezydenta Andrzeja Dudy, ale to jest, na tym się wszystko kończy. W związku z tym nawet nasza wysoka pozycja, ponieważ przewodniczymy w OBWE, no nie wynika z naszych możliwości, tylko ze zwykłego przewodniczenia przewodniczenia, kierowania OBWE, przepraszam, ale do tego jest potrzebny sztab ludzi, tak jak powiedziałem, doświadczonych, z praktyką na wschodzie, kilkudziesięcioletnią, a nie kilkuletnią, kilkumiesięczną, bo wystarczy sobie przejrzeć, jaka kadra kierownicza, jakie ma doświadczenia Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. To jest jakby odpowiedź. I to nie tylko chodzi o ministrów, wiceministrów, wystarczy, że zejdziemy niżej na pozycję, na stanowiska dyrektorów.
Przechodząc właśnie teraz od kwestii zbrojnych, od kwestii wojny i eskalacji konfliktu, chciałbym zmienić trochę temat. W niedzielę na swoich mediach społecznościowych zamieścił pan następujący wpis. Wsparcie polskiego wywiadu nawet nie pomogło. Legia Warszawa znów przegrywa po meczu z Legii Warszawa z Wartą Poznań w niedzielę, kiedy to Legia przegrała 1-0. No właśnie, no i czy tutaj pan widzi jakieś nadzieje faktycznie? Czy Legia Warszawa będzie tak dalej grała i czy właśnie nawet oficerowie wywiadu na meczach dalej niestety nie będą Legii Warszawa pomagali i gra będzie wyglądała jak...
No ciężko, no po prostu to był tak ciężki widok oglądać ostatnio Legię na żywo na stadionie, że na razie odchodzi ochota. Tego, czego nie widać w telewizji, to właśnie świetnie widać na stadionie, czy piłkarze się starają, czy biegają, czy widać w nich jakieś zaangażowanie, no nie zawsze, to nie są piłkarze, którzy nie mają umiejętności. Myślę, że to, co mówi trener Vuković, jest prawdą, że nie do wszystkich dotarło, że będą walczyć o utrzymanie się w Ekstraklasie. To jednak ta pierwsza liga no, zagląda i puka do bram stadionu na Łazienkowskiej. W związku z tym ja zobaczyłem w niedzielę po prostu no, poza kilkoma piłkarzami, właściwie jednym, no tak naprawdę, może dwoma, po prostu grupę ludzi, którzy w ogóle którym się nie chce grać, nie mają zaangażowania. No reakcja Boruca, ja nie do końca się zgadzam oczywiście z interpretacją sędziego, bo tam nikt nikogo nie uderzył, Boruc go popchnął w twarz, oczywiście każdy ruch do twarzy jest karany, to wiemy, ale też no, taki zawodnik jak Boruc, ja go rozumiem, on już nie wytrzymał. No ja bym sam wyszedł na boisko i też by paru, że tak powiem, mogło dostać, ale może, że tak powiem, piłką powiedzmy, bo po prostu nie chce się na to patrzeć. No, po prostu z pozycji Boruca wygląda to no, tragicznie, jeszcze bardziej niż z kilku rzędów na stadionie. W związku z tym, ja nie wiem, trzymam kciuki, ale widzę, że porównuję to do drużyny no, Lecha Poznań, porównuję to do Pogoni, gdzie naprawdę mają bardzo dobre ekipy, bardzo mocne, miło patrzeć, jak oni grają. No w Legii po prostu jest strasznie oglądać, no po prostu nie wiem, co się stało. Po prostu zniknęli i to jest tragedia.
Panie pułkowniku, i ostatnie pytanie dzisiejszego wywiadu, to będzie już pytanie skierowane, znaczy cały czas było skierowane oczywiście do pana, ale tutaj w kontekście nie wypowiedzi, nie tego, co się dzieje, ale tego, co pan napisał, czyli pana książki w Czerwonej Sieci, która w marcu będzie miała swoją premierę. No jakby pan miał w tej chwili zachęcić naszych widzów do tego, by w marcu tę książkę zakupić, to jakby pan to zrobił, co by pan powiedział?
Książka była poprzedzona takim dosyć ciekawym i głębokim researchem, jeśli chodzi o pewne fakty nieznane. Oczywiście jest to książka, to jest beletrystyka, jest to powieść, jest to fabuła, ale tak jak w poprzednich moich powieściach jest bardzo mocno osadzona w rzeczywistości. Jest to pierwsza powieść w Polsce na temat kulisów, mówię kulisów zamachu na papieża, bo to nie jest powieść o zamachu, tylko o kulisach. To jest to powieść o ludziach, którzy w rzeczywistości, w realnym świecie nie mieliby się prawa spotkać. Jest to powieść o decyzji, które zapadły na Kremlu i to jest bardzo taki, ta książka ma taki dobry timing. Jak Rosjanie w 80 roku zauważyli, co może doprowadzić do rozpadu bloku wschodniego. A z drugiej strony jak wywiad radziecki znalazł do kilku osób, które, tak jak mówiłem, nie miało prawa się spotkać w realnym świecie, znalazło klucz. I to pokazuje, jak świetnym wywiadem był wywiad radziecki i jest dotychczas wywiad rosyjski, jak to jest niebezpieczny przeciwnik, jak to jest mocny przeciwnik, ale oczywiście jak każda ze służb ma swoje słabości i jak każdy z oficerów jest możliwość wygrania tego wyścigu kilku wywiadów, a my mówimy w tej książce o polskim, o radzieckim, o francuskim, o włoskim, o bułgarskim. W związku z tym jest to trochę nowe spojrzenie na tą sytuację, na kwestię zamachu na Jana Pawła II. I tak jak niestety to, co się ostatnio dzieje w Kościele katolickim, pokazujemy też tą czarną stronę, tą złą stronę Kościoła, te wszystkie grzechy związane z różnymi aferami finansowymi, obyczajowymi. Na to wszystko wchodzi radziecki wywiad, który świetnie się w tym obraca, świetnie się czuje w takich sytuacjach.
Dziękuję bardzo. Będziemy kończyli dzisiejszy wywiad, w którym moim i Państwa gościem był były oficer służb wywiadu, Agencji Wywiadu, pan podpułkownik Marcin Faliński oraz dyrektor Instytutu Progresywnego Społeczeństwa. Dziękuję bardzo, panie pułkowniku.
Dziękuję, dobranoc.
A ja zapraszam jeszcze Państwa na godzinę 20:30 w imieniu Erwina Rabarigiego na Młodzież versus Politycy z byłym wiceprezydentem Warszawy, Pawłem Rabiejem. Raz jeszcze Państwu dziękuję, życzę miłego dnia. Do widzenia, do zobaczenia.